Otwieram czwartą sesję Rady Powiatu Międzychodzkiego w dniu 11 lipca 2024 roku. Porządek obrad. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy pięciu radnych. W związku z powyższym, zgodnie z paragrafem 26 ust. 2 Statutu Powiatu Międzychodzkiego wyznaczam nowy termin tej sesji, samej sesji Rady Powiatu Międzychodzkiego na dzień 18 lipca 2024 na godzinę 14. Uważam sesję dzisiejszą za zamkniętą. Dziękuję.